W cieniu gór Alamut, pośród skalistych grani dzisiejszego Iranu, rozkwitła legenda, która po dziś dzień rozpala wyobraźnię i budzi dreszcz niepokoju, opowieść o Hashshashinach, tajemniczym bractwie zabójców, których imię stało się synonimem cichej śmierci i bezgranicznego oddania sprawie. Wbrew hollywoodzkim wizjom i powieściowym fantazjom, historia tej sekty, wywodzącej się z ismailickiej gałęzi islamu szyickiego, jest o wiele bardziej złożona, fascynująca i osadzona w konkretnych realiach historycznych, niż można by y przypuszczać. Wszystko zaczęło się w roku tysiąc siedemdziesiątym siódmym, kiedy to Hasan ibn Sabbah, perski uczony, teolog i strateg, opanował zamek Alamut. Ta górska forteca, niczym orle gniazdo ukryta wśród niedostępnych szczytów, stała się ośrodkiem nowej religijno-politycznej doktryny. Hasan ibn Sabbah nie był szaleńcem, jak próbowali go malować jego przeciwnicy, był człowiekiem o niebywałym intelekcie, mistrzem intrygi i taktyki. Tworzył wokół siebie wspólnotę uczniów, których poddawał surowej duchowej dyscyplinie, ale również uczył strategii, filozofii i sztuki przetrwania. Nie była to organizacja zbójecka, była to precyzyjnie zorganizowana elita fanatycznych bojowników, których najpotężniejszą bronią była lojalność. W przeciwieństwie do innych frakcji tamtej epoki, Hashshaszyni nie prowadzili otwartej wojny, ich siłą były zamachy skierowane wyłącznie przeciwko konkretnym osobom, sułtanom, generałom, kalifom, których śmierć mogła zachwiać całymi strukturami władzy. Działało to z niesamowitą skutecznością, a wieść o ich czynach rozchodziła się szeroko, potęgując strach. Ich najgłośniejsze akcje to zabójstwo Nizam al-Mulka, wielkiego wezyra państwa Seldżukidów, oraz próby zamachu na króla Jerozolimy Konrada z Montferratu. Nie dokonywali tych czynów z powodu chciwości, ich działania były religijnym obowiązkiem, misją, drogą. W zachodnich kronikach pojawiło się słowo, które przylgnęło do nich na zawsze: assassini, czyli zabójcy. Pochodzenie tej nazwy jest niejasne. Jedna z wersji głosi, że wywodzi się od słowa hashish, czyli haszysz, który rzekomo mieli spożywać, by wprowadzić się w trans przed wykonaniem misji. Jednak wielu historyków uważa to za dezinformację rozpowszechnianą przez ich wrogów, przede wszystkim przez krzyżowców i mameluków, by zdyskredytować ich jako narkotyzujących się fanatyków. W rzeczywistości nie ma wiarygodnych źródeł potwierdzających regularne użycie środków odurzających przez członków sekty. Bardziej prawdopodobne jest, że byli to doskonale wyszkoleni wojownicy o żelaznej dyscyplinie. Struktura organizacyjna haszaszinów przypominała zakon. Hasan ibn Sabbah stał na jej szczycie jako nieomylny mistrz. Poniżej niego byli dai, nauczyciele i dowódcy, którzy zarządzali twierdzami oraz szkoleniem fidain, czyli tych, którzy poświęcali życie dla dobra wspólnoty.
Ci ostatni byli wykonawcami zamachów, gotowi umrzeć w każdej chwili, jeśli taka była wola mistrza. Ich oddanie i zdolność wtapiania się w tłum sprawiały, że nikt nie mógł czuć się bezpieczny. Wrogowie haszaszinów nigdy nie wiedzieli, kto z ich otoczenia może być zamachowcem. Wraz z nadejściem trzynastego wieku na horyzoncie pojawiło się nowe zagrożenie – Mongołowie. Dla tej brutalnej, ale zorganizowanej siły militarnej nie było świętości ani tajemnicy, której nie dałoby się spalić lub zburzyć. W roku tysiąc dwieście pięćdziesiątym szóstym zamek Alamut został zdobyty przez Hulagu Chana. Biblioteki zostały zniszczone, wieże runęły, a legenda wydawała się dobiegać końca. Jednak pamięć o Hashshashinach przetrwała wieki. Dziś ślady tej organizacji można znaleźć nie tylko w kronikach i ruinach irańskich twierdz, ale i w samej idei nowoczesnych tajnych służb i zakonspirowanych operacji. Ich metody, precyzyjne, bezlitosne, ukierunkowane, stały się wzorcem dla wielu późniejszych organizacji, zarówno w świecie islamskim, jak i w kulturze Zachodu. Inspiracje czerpali z nich pisarze, twórcy gier komputerowych, a także reżyserzy filmowi. Postać skrytobójcy, który działa w cieniu, lecz z moralnym uzasadnieniem, ma dziś swoje odbicie choćby w serii gier Assassin's Creed, gdzie historia Hashshashinów została spleciona z alternatywną wizją dziejów. A jednak za wszystkimi opowieściami, domysłami i mitami kryje się twarda, realna prawda. Hashshaszyni byli pierwszą znaną na świecie organizacją, która uczyniła z terroru i precyzyjnych zamachów narzędzie polityki i wiary. W wyobraźni wielu ludzi Hashshaszyni są cieniem w mroku historii, cichymi, bezwzględnymi wojownikami, którzy pojawiali się znikąd, by dokonać zamachu, a potem równie tajemniczo znikać. Choć legenda o nich otoczona jest warstwą mitów, przesady i niejasnych przekazów, to prawda o ich strukturze, taktyce i ideologii jest równie fascynująca, jak każda opowieść, która przetrwała próbę czasu. Aby zrozumieć, kim byli naprawdę, trzeba zanurzyć się w świat duchowej żarliwości, precyzyjnego planowania i organizacyjnego geniuszu, który wyprzedzał swoją epokę. Wszystko zaczęło się w drugiej połowie jedenastego wieku, gdy w roku tysiąc siedemdziesiątym siódmym Hasan ibn Sabbah opanował górską fortecę Alamut, leżącą na terytorium dzisiejszego Iranu. Nie był to zwykły buntownik, lecz człowiek głęboko wykształcony, związany z ismailickim odłamem islamu szyickiego. Widział chaos i przemoc dominującego sunnickiego kalifatu oraz tyranię władzy, którą pragnął zakwestionować. Forteca Alamut stała się dla niego laboratorium nowego ładu, miejscem, gdzie z duchowych ideałów wykuwano ostrze rewolucji. Struktura bractwa, które z czasem zaczęto nazywać haszaszinami, była ściśle hierarchiczna. Na samym szczycie znajdował się Hasan ibn Sabbah, noszący tytuł Mistrza Gór.
Jego autorytet był niepodważalny, a jego słowo traktowano jak wolę samego Boga. Pod nim znajdowali się dai, nauczyciele, kaznodzieje i dowódcy duchowi, którzy zarządzali poszczególnymi twierdzami i szkolili młodszych adeptów. Najniższą, ale zarazem najważniejszą grupą byli fidai, ci, którzy oddawali swoje życie za ideę. Byli to bojownicy, którzy po wielu latach duchowego i fizycznego szkolenia stawali się żywą bronią bractwa. Ich imię, ci, którzy się poświęcają, doskonale oddaje ich istotę. Szkolenie Fidain nie ograniczało się do walki wręcz czy znajomości trucizn. Była to również głęboka edukacja duchowa. Uczono ich nie tylko świętych pism i ismailickiej filozofii, ale również języków, sztuki przetrwania, psychologii, zachowania zimnej krwi. Fidai musiał być gotów zinfiltrować wrogie środowisko, żyć pośród obcych przez miesiące, a nawet lata, czekając na sygnał do działania. Zdolność maskowania, cierpliwość i całkowita lojalność czyniły ich niezwyciężonymi. Często działali samotnie, ale czasem w małych grupach, zależnie od celu i okoliczności. Ich taktyka była zbudowana na precyzji i zastraszeniu. Haszszasyni nie walczyli w bitwach, nie atakowali całych armii, ich bronią był strach i symboliczna siła uderzenia. Zamachy dokonywane były zazwyczaj publicznie, często w miejscach kultu, na oczach tłumów, wszystko po to, by przekaz był jasny. Nawet najwyższy władca nie może spać spokojnie, jeśli sprzeciwi się mistrzowi z Alamutu. W przeciwieństwie do pospolitych bandytów, nigdy nie atakowali bez powodu. Każdy zamach miał religijne uzasadnienie i był wynikiem starannie rozważonej decyzji. Ideologia haszszasinów była skomplikowaną mieszaniną wiary i polityki. Wierzyli, że świat, w którym żyją, uległ zepsuciu, a prawdziwa wiara została stłumiona przez hipokryzję sunnickiego kalifatu. Ich wizja islamu była mistyczna, pełna ukrytych znaczeń, hierarchii wtajemniczeń i duchowego przebudzenia. U podstaw leżała idea, że tylko wybrani są zdolni pojąć boską prawdę, a wszyscy inni, w tym potężni władcy, są przeszkodą na drodze do boskiego porządku. Nie chodziło więc o władzę dla niej samej, ale o walkę z ciemnością, która zdaniem haszszasinów ogarnęła świat. Członkowie bractwa byli gotowi umrzeć na skinienie palca swojego mistrza. W legendach opowiadano, że Hasan ibn Sabbah potrafił jednym słowem kazać swoim wojownikom rzucić się w przepaść i że czynili to bez wahania.
Choć trudno zweryfikować prawdziwość tych opowieści, oddanie członków tej organizacji jest niepodważalne i znajduje potwierdzenie w licznych źródłach. Po śmierci Hasana ibn Sabbaha organizacja była prowadzona przez kolejnych mistrzów, a jej wpływy sięgały aż do Syrii, gdzie funkcjonowała bliźniacza gałąź pod przywództwem takich postaci jak Rashid ad-Din Sinen, znany jako Stary z Gór. To właśnie jego działania sprawiły, że krzyżowcy zaczęli mówić o tajemniczych assasinach, siejących grozę wśród rycerzy i możnych tej części świata. Przez wieki słowo to przekształciło się w synonim skrytobójcy, a prawdziwa tożsamość duchowa tej grupy zaczęła być zapominana. Mimo że Hashshashyni zostali ostatecznie pokonani przez Mongołów w połowie trzynastego wieku, ich struktura i metody wywarły trwały wpływ na wyobraźnię i historię. Byli prekursorem zakonspirowanych operacji, twórcami idei wojny asymetrycznej, a ich połączenie duchowości z taktyką stanowiło unikatowy fenomen. Nie byli jedynie mordercami, byli ludźmi, którzy poświęcili wszystko, by wprowadzić swój światopogląd w życie, bez względu na cenę. Wpływ haszszasinów na kulturę nie rozpoczął się od razu po ich zniknięciu z kart historii. Przez wieki ich istnienie pozostawało głównie w sferze wspomnień arabskich kronikarzy, przerażonych krzyżowców i podróżników, którzy słyszeli o nich z opowieści przesyconych grozą. Pierwsze relacje europejskie, jak te pozostawione przez Marco Polo w trzynastym wieku, zasiały ziarna legendy. To właśnie on opisał z barokową przesadą ogród rajski, który miał znajdować się w twierdzy Alamut, i młodych Fidain, którym podawano narkotyki, by przekonali się, jak wygląda niebo, do którego wrócą, jeśli zginą w służbie swojego mistrza. To z tej relacji narodził się europejski mit o assasinach, a słowo to przeinaczenie arabskiego hashshashin na zawsze wrosło w język Zachodu jako określenie bezwzględnego zabójcy. Od tego momentu postać asasyna zaczęła żyć własnym życiem. Przestał być już tylko członkiem konkretnej sekty, stał się figurą kulturową, uosobieniem milczącego mściciela, samotnego wojownika kierowanego kodeksem lub wyższą ideą. W epoce romantyzmu pisarze i podróżnicy idealizowali postać Haszszaszyna jako samotnego bohatera, który wbrew światu realizuje sprawiedliwość. W dziewiętnastym wieku orientalizm, modna fascynacja wschodem, ponownie rozbudził zainteresowanie tą tajemniczą grupą. Powieści przygodowe i pseudonaukowe opracowania, często przesiąknięte kolonialnym spojrzeniem, przedstawiały ich jako mędrców, fanatyków lub ludzi obdarzonych tajemną wiedzą.
Wraz z nastaniem wieku dwudziestego i rozwojem kina oraz literatury popularnej, Hashshashyni stali się inspiracją dla całych rzesz twórców. W filmach szpiegowskich i thrillerach często pojawiała się postać tajemniczego skrytobójcy, wychowanego przez starożytną sektę lub zakon. Były to figury czerpiące z ducha Fidain, wyszkolone od dziecka, lojalne wobec tajemniczej organizacji, działające z ukrycia, zdolne poświęcić życie dla misji. W tych nar odbijała się nie tylko legenda Alamutu, ale i współczesne lęki związane z terroryzmem, konspiracją i duchową indoktrynacją. W roku dwa tysiące siódmym świat kultury masowej został dosłownie zalany odświeżoną wizją Hashshashinów za sprawą premiery gry komputerowej Assassin's Creed. Jej główny bohater, Altair ibn La'Ahad, był bezpośrednio inspirowany historycznymi Fidain, a sama narracja osadzona została w realiach epoki krucjat i działalności ismailickiej sekty. Gra ukazała bractwo jako organizację kierującą się własnym kodeksem, walczącą z tyranią, korupcją i fałszywymi prorokami. W kolejnych odsłonach serii motyw Hashshashinów został rozciągnięty na tysiąclecia, przekształcając ich w ponadczasową organizację broniącą wolnej woli ludzkości. Mimo fabularyzacji i licznych uproszczeń, w grze oddano wiele elementów rzeczywistych, tajemniczość twierdzy Alamut, strukturalną hierarchię, duchowe fundamenty i styl działania. To jednak nie tylko świat gier komputerowych uczynił z Hashshashinów ikonę. W filmach takich jak Królowie Krucjat czy serialach pokroju Marco Polo postaci inspirowane tą organizacją pojawiają się jako nieuchwytni przeciwnicy lub mistyczni wojownicy. W kulturze japońskiej ninja często utożsamiani są z zachodnim rozumieniem asasyna, a wiele cech przypisywanych ninja, jak absolutna lojalność, zdolności infiltracyjne i kodeks honorowy, są zbieżne z wyobrażeniem o hashshashinach. W komiksach i mangach, w popkulturze zachodniej i wschodniej, ten archetyp przybiera nowe maski, ale źródło jego siły pozostaje to samo – połączenie duchowej determinacji z perfekcyjnym rzemiosłem zabójcy. Jednak najciekawszy wpływ hashshashinów widoczny jest w refleksji filozoficznej i etycznej. Twórcy literatury, jak Umberto Eco w Imieniu Róży, czy autorzy współczesnych thrillerów, nierzadko stawiają pytania o moralność działania w imię wyższej sprawy. Czy skrytobójstwo może być formą sprawiedliwości? Czy ideologia może uzasadnić zabójstwo? Hashshashyni stają się figurą moralnego paradoksu. Ci, którzy zabijali w imię pokoju, poświęcali życie w imię wyzwolenia i pragnęli stworzyć lepszy świat, choć ich metody budziły przerażenie. Legenda o nich przetrwała, ponieważ zawiera w sobie uniwersalne tematy: bunt przeciw tyranii, lojalność, ofiarność, tajemnice. W świecie zdominowanym przez technologie i bezosobowe systemy hashshasyni nadal fascynują jako ci, którzy działają w cieniu, kierując się własnym kodeksem.
Są symbolem nie tylko mroku i przemocy, ale również siły jednostki w świecie opresji. Ich historia, czy raczej echo tej historii, przemawia do współczesnych umysłów, niezależnie od epoki i miejsca. Hashshashin nie zniknął. On jedynie zmienił twarz. Jego ostrze, choć może już nie z metalu, wciąż przeszywa wyobraźnię, przypominając, że każda legenda, jeśli tylko trafi na podatny grunt, rodzi nowe formy i nowe pokolenia cichych wojowników w walce o to, co ukryte, niewypowiedziane, ale wieczne.